Nazywam się Longinus. Od roku służę w Judei. Mój oddział został wysłany do Jerozolimy, gdzie dochodziło do wielu zamieszek, a ja zostałem setnikiem Legionu Egzekucyjnego. W zeszłym tygodniu byłem na służbie. Zlecono nam ukrzyżowanie. Robiłem to wcześniej już wielokrotnie, można powiedzieć, że jestem ekspertem w tych sprawach. Bo czy na przykład wiedzieliście, że są dwa sposoby krzyżowania? Są liny i są gwoździe. Z linami jest tak, że przywiązuje się skazańca do krzyża, krzyż się stawia, a skazaniec umiera powoli, po kilku dniach. Umiera bardzo długo i bardzo wolno. Z gwoźdźmi jest nieco szybciej, ale i brudniej. Gwoździe wbija się między jedną a drugą kość przedramienia, a przy tym trzeba uważać, żeby nie trafić w aortę, bo skazaniec wykrwawi się za szybko i za szybko umrze. A przecież nie o to chodzi. Mnie to zawsze zastanawiało, jak ci skazańcy to wszystko wytrzymują. Bo pomyślcie, najpierw proces, później chłosta, a później muszą targać tą ciężką belę aż na samą górę, a kiedy tam dotrą, są już na wpół martwi. Potem, kiedy wiszą z rozciągniętymi ramionami na tym krzyżu, mają trudności z oddychaniem, więc muszą podnosić się na gwoździu, który jest wbity w ich stopy. A to potwornie boli. Widok cierpiących skazańców nie robił na mnie dużego wrażenia. Byłem na to odporny. Aż do tego piątku. W piątek rano z całym oddziałem czekaliśmy na Golgocie na egzekucję. Przyprowadzono do nas Jezusa z Nazaretu, cieślę, który ponoć był wywrotowcem. Mieliśmy go ukrzyżować razem z dwójką innych przestępców. Słyszałem, że gdy ten człowiek przybył do miasta, ludzie witali go jak króla, że uczynił wiele dobrego, że uzdrawiał chorych, karmił głodnych, a zaledwie parę dni później domagali się jego śmierci. Tak, tak wiedziałem, że został skazany na śmierć przez prokuratora Poncjusza Piłata. Nie wiem, o co był oskarżony, ale nie wyglądał mi na przestępcę. A ludzie, którzy z nim przyszli na miejsce ukrzyżowania, lżyli go, drwili z niego i wygrażali pięściami.
Pamiętam, kiedy położyliśmy go na ziemi, żeby przybić mu nogi i dłonie do krzyża. Leżał tam cichy i pokorny. Oni przeważnie krzyczą, wyrywają się, próbują nas bić, ale nie on. On był cichy i spokojny, jak baranek prowadzony na rzeź. Potem, kiedy postawiliśmy krzyż, usłyszałem jego słowa: Ojcze, przebacz tym ludziom, bo nie wiedzą, co czynią. I mogę przysiąc, że patrzył z góry na nas, na każdego z nas, na mnie i nam wszystkim przebaczał. Nie chciałem tam być, ale musiałem. Za opuszczenie służby groziła mi nawet kara śmierci. Musiałem zostać tam do końca egzekucji. Nagle zerwał się wiatr i zrobiło się ciemno. Całkowicie ciemno, jak w środku nocy, a przecież było dopiero południe. Ziemia zatrzęsła się, pękały skały, ludzie uciekali w popłochu. Wtedy usłyszałem jego donośny głos. Wykonało się! Nie rozumiałem, co to wszystko znaczy, ale byłem pewien, że ten cieśla, Jezus, jest niewinny. Zawołałem: to jest naprawdę Syn Boży! I padłem na kolana pod tym krzyżem. Zacząłem wyznawać swoje winy i prosić Boga o przebaczenie. Kiedy się podniosłem, była cisza. Nie było już tego rozszalałego tłumu, a ja spojrzałem na Jezusa z Nazaretu, ale On już niestety nie żył. Jego uczniowie mówili, że On zmartwychwstanie. Tak chciałbym, żeby to była prawda. Ale jeśli to jest prawda, to znaczy, że zabiłem Syna Bożego. Czy Bóg mi to wybaczy? Czy jest dla mnie nadzieja?